Medytacja dla wewnętrznego dziecka. Usiądź sobie wygodnie. Możesz zamknąć oczy teraz albo za chwilę. Skup swoją uwagę na oddechu, takim jakim on jest. Nie musisz nic wymuszać na nim, przyspieszać ani zwalniać. Po prostu obserwuj swój oddech. Podążaj za swoim oddechem. Możesz sobie wyobrazić, że z każdym wdechem przez nos wpuszczasz spokój i rozluźnienie, które rozpływa się od czubka głowy aż po palce u Twoich stóp. A z każdym wydechem przez usta wypuszczasz wszelkie napięcia, blokady, a może ból, który już jest Tobie niepotrzebny, już Ci nie służy. Możesz uwolnić, wypuścić. I z oddechu na oddech możesz poczuć, jak Twoje ciało coraz bardziej się rozluźnia. Tak jakbyś miała wrażenie, że w przestrzeni Twojego ciała robi się więcej miejsca na coś dobrego, co ma przyjść za chwilę. Chcę Cię zaprosić teraz do takiego wewnętrznego obrazu, do spotkania z mamą. Wyobraź sobie w wewnętrznym obrazie, że przed Tobą jest Twoja mama. Proszę, spójrz jej w oczy, szukając w jej oczach tego momentu, kiedy pierwszy raz mógł się między wami pojawić ruch miłości. Kiedy pierwszy raz ten ruch miłości mógł popłynąć od mamy do ciebie. Być może wtedy byłeś dzieckiem, może nawet miałeś kilka lat, a może nawet byłaś niemowlęciem. Patrząc głęboko w oczy mamy, powiedz wewnętrznie: mamo, proszę.
I uważnie obserwuj, jak te słowa działają na ciebie. Być może pojawią się jakieś odczucia w ciele, może jakieś emocje. Cokolwiek się pojawi, jest właściwe. Pozwól temu przepłynąć, zamanifestować się. I cały czas patrząc mamie w oczy, powtarzając słowa: mamo, proszę. Z chwili na chwilę możesz poczuć, że coś między wami, co było być może blokadą, trudnością, powoli rozpuszcza się. Z każdym spojrzeniem i z każdym słowem, słowami: mamo, proszę. Możesz poczuć nawet w ciele, że coś puszcza, rozpuszcza się. I ten ruch miłości zaczyna ponownie płynąć. Coś, co było być może kiedyś przerwane, uszkodzone, zaczyna działać. I ty możesz to odczuć. Pozwól się otulić tą miłością, która zaczyna płynąć, tą niewidzialną nicią od mamy do ciebie. Niech ta miłość cię otuli, obejmie. Ogrzeje twoje serce. I proszę, zapamiętaj ten wewnętrzny obraz, te przywrócone połączenie, ten przywrócony ruch miłości, który będzie odtąd teraz cię ponownie zasilać, wspierać, karmić. I w tym połączeniu możesz teraz plecami odwrócić się do mamy, czując jej wsparcie, jej moc za twoimi plecami. Stamtąd płynie życie do ciebie, a ty teraz stajesz przed swoim życiem, do swojego życia, w przywróconym ruchu miłości, w sile, umocnieniu, w odżywieniu miłością. Niech ten wewnętrzny obraz teraz w tobie pracuje i uzdrawia to, co do uzdrowienia, otulenia, ukochania, idąc już w swoje życie z mocnymi plecami.
Daj sobie chwilkę, aby napełnić się tym obrazem i tym, co z niego płynie dla ciebie. Za chwilkę poproszę cię, żebyś zrobiła 3 głębsze oddechy, które pomogą ci powrócić do tu i teraz, do miejsca, w którym się znajdujesz. Zrób 3 głębokie oddechy. Otwórz oczy, rozejrzyj się, gdzie jesteś. Przeciągnij się, wyprostuj i poczuj, jak to jest z tą nową jakością w tobie teraz, w tym nakarmieniu, otuleniu.